Jakie będzie Czyste Powietrze 2.0? To jest temat kolejnego pytania do eksperta. Z nami pan Łukasz Sajewicz, dyrektor do spraw klientów strategicznych firmy Viessmann. Panie Łukaszu, jakie zmiany wprowadził w ostatnich dniach Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska do programu Czyste Powietrze?
No, zmian jest dużo. Można powiedzieć, że one przede wszystkim zostały bardzo tak w sposób metodyczny wprowadzone, jeżeli chodzi o kwestię grup beneficjentów. Bardzo wyraźnie widać, że tam został zrobiony podział na trzy grupy. Bardzo wyraźnie widać, że ci, którzy najlepiej zarabiają, będą mieli troszeczkę inne wsparcie. Ci, którzy zarabiają w bardzo określonych widełkach na osobę w gospodarstwie domowym, będą mieli większe wsparcie. No i wreszcie ci najbiedniejsi, ci, którzy są, można powiedzieć, że najbardziej tutaj trudni, jeżeli chodzi o obsługę w tym programie, najmniejszą świadomość przede wszystkim posiadają, ci będą mieli możliwość nawet 100% dofinansowania do kwoty 53 tysięcy złotych. Oprócz tego jeszcze bardzo korzystne też warunki wynikają z faktu, że ten program pójdzie znacznie szerzej, jeżeli chodzi o źródła, gdzie te pieniądze będzie można pozyskać, czyli tutaj będą już nie tylko wojewódzkie fundusze, ale również będą banki i to też powinno bardzo udrożnić i ułatwić dostęp do programu.
Czyste Powietrze 2.0 będzie prostsze. Jakie w Pana ocenie?
Generalnie widać wyraźnie, że wszystko idzie w kierunku uproszczenia metodologii. Widać wyraźnie też, że ma być skrócone, mają być okresy weryfikacji wniosków. Pewne tam też bardzo konkretne procedury zostały zdecydowanie uproszczone, co jest bardzo dobre. No i co najważniejsze, że przede wszystkim dostęp do tych środków, do tego finansowania będzie znacznie szerszy poprzez sektor bankowy.
Czy w związku ze zmianami w programie Czyste Powietrze OZE po tych zmianach jest bardziej promowane, łatwiej o dotacje?
Tak, rzeczywiście odnawialne źródła energii widać wyraźnie, że w programie 2.0 stają się zdecydowanie bardziej potraktowane priorytetowo w stosunku do poprzednich wersji. Widać wyraźnie, że ten aspekt wynikający już nie tylko z pomp ciepła, które zyskują zdecydowanie korzystniejsze warunki, nawet 45% w przypadku pomp ciepła o wysokich współczynnikach efektywności, takie, które firma Viessmann oczywiście ma w swojej ofercie.
To jest jeden bardzo ważny aspekt, a drugi, być może jeszcze ważniejszy, że możemy to wszystko powiązać doskonale ze wsparciem Mój Prąd, czyli za jednym zamachem, w jednym programie, w jednym miejscu będziemy mogli otrzymać dofinansowanie z mojego prądu, jak i czystego powietrza. Czyli mówiąc wprost, to czym jesteśmy, na pewno wyróżniamy się, czyli powiązanie pomp ciepła i fotowoltaiki zostało tutaj w bardzo dobry sposób uwypuklone i to stwarza nam bardzo dobre warunki na pomoc dla naszego klienta, zarówno w jednym, jak i w drugiej kwestii.
A czy firma Viessmann jest gotowa na te zmiany? Jak przygotowujecie się Państwo do tego nowego programu?
No widać wyraźnie, że to jest ogromne wyzwanie dla naszej branży, również dla firmy Viessmann. Szczególnie jest to dla nas korzystne z punktu widzenia działania naszego programu obsługi stron internetowych, naszych klientów, którzy się zgłaszają do nas poprzez naszą stronę internetową i poprzez program VitoKontakt. Widzimy, że tam jest bardzo dynamiczny wręcz wzrost zainteresowania i to spowodowało, że tam mamy możliwość obsłużenia tego klienta bardzo precyzyjnie od samego początku do końca poprzez naszą infolinię. A z drugiej strony oczywiście przygotowujemy się bardzo dobrze, jeżeli chodzi o tą część produktową, ponieważ rzeczywiście pompy ciepła i wszystko, co jest związane z pompami ciepła i fotowoltaiką, to jest dla nas jeden z najbardziej strategicznych w tej chwili punktów, jeżeli chodzi o rozwój związany z rynkiem obsługi również czystego powietrza.
A jeśli chodzi o tych klientów indywidualnych, to w jaki sposób pomagacie Państwo uzyskać im dotacje?
Jeżeli chodzi o klientów indywidualnych, to jest temat, można powiedzieć, że zdecydowanie trudniejszy i dlatego też stworzyliśmy rzeczywiście prawdziwą infolinię. Mówię prawdziwą dlatego, że to są żywi ludzie, którzy konsultują, którzy rozmawiają i którzy mogą każdego klienta, który jest zainteresowany właśnie obsługą w programie Czyste Powietrze, odpowiednio poinformować, odpowiednio skierować i odpowiednio wręcz nawet w przypadku naszych partnerów, którzy z nami współpracują w ramach oczywiście obsługi firmy Viessmann w Polsce wszystkich zapytań poprzez VitoKontakt, przygotować, nawet pomóc właśnie w obsłudze poszczególnych wniosków. Bardzo wielu zresztą audytorów z nami współpracuje, którzy również pomagają ludziom wypełniać takie wnioski i wysłać najlepiej w formie elektronicznej bezpośrednio na stronę portalu beneficjenta, gdzie te wnioski na czyste powietrze są przyjmowane.
Prowadzicie Państwo również Fundację Świadomi Klimatu. Jaka jest rola tej fundacji w realizacji programu Czyste Powietrze? Czy pomaga w jakiś sposób samorządom?
O, jak najbardziej. To muszę przyznać, że Fundacja Świadomi Klimatu to jest w tej chwili z punktu widzenia właśnie współpracy z samorządami chyba najważniejszy element dotyczący obsługi rynku, obsługi właśnie, można powiedzieć, takiej przedinwestycyjnej. To powoduje, że jesteśmy obecni w tej chwili, szczególnie jeżeli chodzi o wszystkie klastry energii, większość może klastrów energii w województwie dolnośląskim, ale nie tylko, również w województwie śląskim i staramy się właśnie pomóc tym gminom zarządzać tymi wszystkimi zapytaniami, które są związane przede wszystkim właśnie z czystym powietrzem i programami pomocowymi dla klastrów energii. Bo tak naprawdę w tej chwili jeszcze te klastry energii w bardzo wielu województwach nie mają tak specjalnych środków na swoją działalność, jak to jest na terenie Dolnego Śląska. Stąd można powiedzieć, że to jest pewnego rodzaju pilotaż i rzeczywiście te klastry dolnośląskie są, można powiedzieć, taką forpocztą, jeżeli chodzi o możliwość znacznie szerszego i znacznie, myślę, że w przyszłości poważniejszego zaangażowania i fundacji, i firmy Viessmann, jeżeli chodzi o współpracę z gminami. Mamy nadzieję, że podobne środki finansowe, podobne dofinansowanie w ramach regionalnych programów operacyjnych będą również w innych województwach. No i wtedy to wsparcie, myślę, że będzie znacznie szersze z naszej strony również dla innych województw, dla innych klastrów energii. Ale to właśnie fundacja tutaj edukuje, tutaj spotyka się z mieszkańcami, spotyka się z przedsiębiorcami w danych klastrach energii. Również staramy się współpracować i pomagać pracownikom urzędów gmin po to, żeby mogli jak najlepiej przygotowywać wnioski dla siebie, dla swoich gmin, no i dla swoich mieszkańców.